Witam Was bardzo serdecznie, Dragon z tej strony. Tak nietypowo, bo nadprogramowy materiał, chciałbym powiedzieć moje dwa zdania o nadchodzącym Battle Passie i o pojazdach, które dostaniemy. Tak więc jak możecie śledzić moją stronę, kartę społeczności na YouTube oraz Discorda, publikuję Wam te maszyny. No i również mamy je na stronie gry. Tak więc po pierwsze, wczoraj dostaliśmy samolot SB2C Tajlandia. Jakby ja rozumiem, twórcy gry chcą nam reklamować nowe poddrzewko tajskie w drzewku japońskim. Okej, rozumiem, ale jest to maszyna kopiuj wklej, niczym się nie różniąca. Słuchajcie, no znakomity wybór bomb, super, w drzewkowym też mamy. Dobra manewrowość, w drzewkowym też ją mamy. Działka kalibru 20 mm też je mamy i hamulec też mamy. Tak więc niczym się ta maszyna nie różni. No dobra, poza skinem. Mamy oczywiście historię samolotu, jej czytać nie zamierzam, bo nie ma sensu. W zupełnie nowym sezonie przepustki bitewnej o nazwie Ostatni Legionista. Jak wczoraj zobaczyłem tą nazwę, to na naszym Discordzie zaczęliśmy rozmyślać, co to będzie ten Ostatni Legionista. To pasuje do jakiegoś Włocha. Może dostaniemy włoski okręt, bo w sumie Włosi, no można byłoby im coś dać fajnego, tak? Jakiś może włoski okręt, no bo wiecie, Regia Marina, no jakoś nie zasłynęła zbytnio, no ale no mamy, tak, włoskie okręty, mamy, no jakieś włoskie czołgi można byłoby nawet dać, no ale do tego przejdziemy. Oczywiście mamy SB2C-5, dobrze jest wam znany, jeżeli nie jest wam obce lotnictwo USA lub Francji. Oni się nawet nie ukrywają, że jest to kopiuj wklej. Jakby okej, powtórzę się, rozumiem, reklamowanie tajskiego subdrzewka. Ale po co, skoro na tym samym Battle Rankingu Japonia ma B7A2 oraz Battle Passowego B7A2 Omare 23. Więc jaki był sens dodania kolejnego kasa na tym samym Battle Rankingu? No nie było sensu, no ale no wiecie, no. Poza tym, że no ten samolot ładnie wygląda, tak, no, ale no co mnie to interesuje, że ładnie wygląda, tak? No dobra, będzie to fajny kas, super. Lecimy dalej. Dostaliśmy dzisiaj informację, że maszyną z przepustki bitewnej będzie, uwaga, werble M46 Patton dla Francji. Wcale nie kopiuj wklej. A no przepraszam, ten ma tutaj, możecie zobaczyć z przodu, skrzyneczkę. Super. Wcale Francja nie ma już chyba Pattona w drzewku, wcale Amerykanie nie mają Pattona w drzewku, jak zadriftował po prostu. Przedstawiamy M46 Patton w służbie francuskiej Armée de Terre.
Gdzie będzie główną nagrodą? Super! Czyli samolot będzie darmowy, a czołg będzie główną nagrodą. Czyli samolot każdy dostaje za free, a za czołg musicie zapłacić 2,5 tysiąca złotych orzełków, albo 2000. Jakby no dobra, spoko. Za czwartoerowy pojazd 2,5 tysiąca złotych orłów nie ma problemu. Plus jeszcze dostaniecie tą skrzynkę z okrętami. Jestem ciekawy, jakie będą w tej skrzynce okręty. Ale to się dowiemy w poniedziałek. Natomiast tak, przedstawiamy M46 Patton w służbie francuskiej Armée de Terre, będzie główną, no dobra. Mamy hit FS-y, AP, HPHE, ok. Wytrzymały przedni pancerz wieży, dobre właściwości jezdne, no wszyscy wiemy, jak Patton wygląda, tak? Tak więc ono dobra, ładny jest kamuflaż, super. Poza tym to nic. Natomiast tak. M46 dziedziczy armatę po przodku, zachowując poziome pionowe kąty, dobra pitu pitu, hit FS, penetracja 305. Ponieważ M46 bierze udział w bitwach, na których poziomie rzadko spotyka się pancerz era, hit FS jest rozsądnym wyborem, pitu pitu. No co, no ładnie wygląda, nie, ten kamuflaż nie, ale no ładnie wygląda, tak? No i to tyle jakby, no. No słuchajcie, no to dziś, Boże drogi, to na dziś wszystko. Możecie zdobyć francuskiego Pattona za ukończenie wyzwań w nadchodzącym sezonie przepustki bitewnej Ostatni Legionista. No i właśnie, gdzie tu jest Ostatni Legionista? No tak, no co, no Francuz jest ostatnim legionistą, no słuchajcie, no Ostatni Legionista, no to się bardziej z Włochami kojarzy, a nie z Francją, no chyba że mówimy o, tak, ostatniej, nie wiem, o ostatniej wiosce galijskiej, która nieugięcie stawia opór, tak, rzymskiemu najeźdźcy. No gdzie tu sens, gdzie logika w ogóle, no.
Że.
No ale no co zrobimy? No nic nie zrobimy. Tak więc to jest moje takie podsumowanie tego, co po prostu nadchodzi. I no, czy jest sens robić tego Battle Passa? Jakby... A, no i w sumie dzisiaj jak to zobaczycie, to już wiecie, że event trwa na Shira 2, tak więc no róbcie sobie czołg, róbcie, róbcie. Może ja też zrobię, jakby, ale to dla siebie prywatnie, zobaczymy. Jak starczy czasu, to go zrobię. Natomiast tak, no... Czy tego Battle Passa będę robić ja? No będę robić ja, no słuchajcie, no jednak są to maszynki za praktycznie darmo, w sensie dla mnie to tak, bo złote orzełki to dla mnie nie jest problem, jak jestem partnerem, więc no ale no... Czy ja bym wam radził kupić tego Battle Passa?
Szczerze, nie. Nie róbcie tego. Pomińcie sobie go. Pieniądze zaoszczędzicie na coś innego. No, a jak będziecie i tak grać, no to zróbcie sobie za darmo chociaż ten samolot, tak? No bo no nie ma sensu, no. Nie ma sensu po prostu robić tego Battle Passa. No i to by było chyba na tyle. A jak robić sensownie Battle Passa, no to ja was odsyłam już do mojego innego starego materiału. Tak więc to by było na tyle. Widzimy się w następnym materiale na tym kanale i ja wam życzę miłego weekendu oraz powodzenia w evencie na Shira 2. Hejka!